Chciałbym opowiedzieć wam historię, w którą nikt nie chce mi uwierzyć.
Halo? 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 Jest tu kto? Jest tu kto? Jest tu kto?
Nie, to niemożliwe. Nikogo tu nie ma, wydawało mi się. Wydawało, prawda? Każdemu z nas czasem śni się coś dziwnego, trudnego do wytłumaczenia. Wszyscy dobrze znamy to uczucie. Zwykle nie mija nawet 20 minut, a już nie pamiętamy, o czym śniliśmy. Poranek jak każdy inny. Typowa rutyna współczesnego świata. Zebrać się trzeba bardzo szybko, bo wiadomo, człowiek tak sobie postanowił i tyle. Za normalne uznał 20 minut dodatkowego snu, kosztem czasu na przygotowanie się do kolejnego, identycznego szkolnego dnia. Cholera. Już tu byłem. Kiedy drugą noc z rzędu nawiedził mnie ten sam sen, wiedziałem, że to nie był przypadek. Takich snów się nie zapomina. Dręczą nas, nieustannie katując swoją obecnością. Myśl o nim dręczyła mnie cały poranek. Jeżeli kolejną noc pod rząd przyśni mi się to samo, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Problem leży albo w samym śnie, albo we mnie. Mam nadzieję, że to tylko przemęczenie.
Co jest? Gdzie on idzie? Cholera. Nie, ja znam to miejsce. To jest las. Las niedaleko mojego domu. Znam to miejsce. Byłem tam wiele razy. Ale jakie to ma znaczenie? Czy ma jakiekolwiek? Nie. To tylko wymysł wyobraźni. Wymysł mojej głupiej wyobraźni. A może powinienem tam pójść? Nie. Nie, to nie ma sensu. To tylko głupi sen. Głupi sen. Kusi. Ale nie. Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia, a nie przejmowanie się głupim snem. Muszę iść do szkoły.
Halo? Gdzie jesteś? Nie ma go.
Ciekawość wzięła górę. Musiałem sprawdzić, co chciała mi przekazać postać w masce. To nie były tylko sny. Ten zamaskowany człowiek, czy czymkolwiek to coś jest, wskazał mi to miejsce. Chciał, żebym je zobaczył. Dlaczego? To jego szczątki? Tylko jak umarł? Dlaczego umarł? Dlaczego jego duch wskazał mi to miejsce? Dlaczego? Muszę się dowiedzieć. Muszę się tego dowiedzieć. Muszę. Kto ci to zrobił?
O Boże. Co to do cholery było? Uff. Jeśli kości tego czegoś były prawdziwe, czy to oznacza, że to nadal istnieje? Nie, nie, nie mam na to czasu. Uff, szkoła. Tak. To coś, czym powinienem się zająć. Wszystko mi się już miesza. Nie wiem, czy to sen, czy rzeczywistość. To coś cię zabiło. To znaczy, że może skrzywdzić i mnie? Ostatnia wizja bardzo siadła mi na psychice. Musiałem to sprawdzić. Musiałem. Człowiek w masce zaprzeczył, że to coś może skrzywdzić innych. Jeśli to prawda, to co tam znajdę?
Wszystko wydawało się być kolejnym snem na jawie, ale jednak tak nie było. To coś jest, a raczej było, prawdziwe. Z jednej strony wyglądał jak człowiek, a z drugiej ta głowa. Nie, wolę o tym nie myśleć. Czy ja zaczynam wariować? Czy już zwariowałem? Co to wszystko znaczy? Co jeśli to coś żeruje nocą? Co jeśli te kości to nie tylko szczątki? A jeśli to żywa istota? Zwariowałem. Zwariowałem do reszty. Nie, nie. To tylko przemęczenie. Sen mi dobrze zrobi. Sen mi pomoże. A może dowiem się czegoś jeszcze? Coś jest nie tak. Moje sny. Nie było ich. Czemu nic mi się nie przyśniło? Co to znaczy? Czy to wszystko miało jakiekolwiek znaczenie? Jak mam to rozumieć? Co jest? Gdzie są kości? Czy to wszystko w ogóle było prawdą? Musiało być. No, widziałem to na własne oczy. Może to ze mną jest już coś nie tak.
Już nigdy nie miałem takiego snu. Już nigdy nic podobnego nie miało miejsca. Co stało się z człowiekiem w masce? Kim on był? Dlaczego odwiedził właśnie mnie? Moje sny? Może za późno zadaję sobie te pytania. Ale przecież w tej historii i tak nikt nie chce mi uwierzyć. I sam zaczynam w nią wątpić.